W Lublinie 22-14 dla gospodarzy w meczu rewanżowym. Kończymy drugą serię. Duchiński, Lindgren, Sajfutdinow, Kubera. Ależ długo, ależ to był test! Na pewno ruszył się Emil Sajfutdinow. Pytanie, na którym wejście będzie po wyjściu z pierwszego łuku. Kubera rozpędzony, ale zostaje Sajfutdinow przed nim. Nie wiem, czy to powinno być przerwane, czy nie. Z przodu Lindgren. Emil Sajfutdinow rozpędza się po zewnętrznej. Duchińskim, który debiutuje w Lublinie. Mocno wjezie Duchińskiego, wyjeżdża na trzecią pozycję. Sajfutdinow, Lindgren. Przenosimy się na czoło stawki i zapraszamy Państwa do narracji rywalizacji o 3 punkty w tym wyścigu. Dwie pary, Emil nie rezygnuje, Emil potrzebował tych startów, Emil potrzebował tych lekcji, tej nauki i za chwilę może jeszcze atakować Fredrika Lindgrena. Atakować będzie na pewno. Pytanie, czy skutecznie. Mało wyłamana fura. To jest Emil z najlepszych czasów. Lindgren jakby to przewidział, zawahał się moment na moment Emil Sajfutdinow. Kreska, kreska będzie decydować. Emil to zrobi, ależ to jest numer. Jak dwa razy gość.